Siemaneczko, kochani. Dzisiaj zrobimy opening
Siemaneczko, kochanie, dzisiaj zrobimy opening kart. Przeczytać, co to jest.
Magic.
Magic. To co? Otwieramy. Chyba gdzie się to się otwiera? Tutaj?
Co?
Dobra. Bądź kamerzysto. Bądź kamerzysto. Dobra. Tutaj otwieramy.
Dobra.
A. Jak? O, dobra, łapię. Wiem, jak to się otwiera tutaj.
<laughs>
A wiem, może tak po prostu zrobimy. A co, nie trzeba iść po nożyczki?
Chyba tak.
No.
Pójdź po nożyczki.
Czekaj, a może się jednak uda. <gasps> Ta, tutaj się robi. Dobra, <laughs> otworzyło się.
O. Dobra. No i patrz.
<gasps> Jakie karty, wow. Tutaj taka kartusia.
Ło.
Taka kartusia.
O.
Dużo tych kartek, nie? Ale to jest, <laughs> co to jest w ogóle? Rysunek ładny. Taki.
O.
Jest taki.
O.
Jest jeszcze taki. I taki. <laughs> Dużo tych w ogóle jest. I taki jest jeszcze. I taki.
Patrzcie, z takiej jednej małej paczki tyle tych kart.
No właśnie. A myślałam, że będzie tylko jedna, nie? Naprawdę, ja byłam taka zaciekawiona. Tutaj i ostatnia. W ogóle co to jest?
Ło.
Takie coś.
Okładka.
Nakładka jest super.
<laughs> Dobra, dziękuję bardzo za obejrzenie. Narka.